Cześć, z tej strony Klaudyna. Dzisiaj chciałam Wam popowiadać troszeczkę o pięknych wiosennych krzewach, o magnolii. Tę magnolię, którą tutaj widzicie, ona jest cała obsypana kwiatami. Jest to magnolia, która rośnie u mojej babci, ma już kilkanaście lat. Prawdopodobnie jest to magnolia grandiflora, ale zerknijcie na opis filmu, tam na blogu napiszę dokładnie, która to jest odmiana, ponieważ moja mama się na tym <laughs> lepiej zna niż ja. I tego roku w ogóle magnolie kwitły bardzo krótko. Ta właściwie kilka dni temu, może tydzień temu zaczęła kwitnąć i jak już widzicie opada. Natomiast ma piękne, piękne, pełne kwiaty. I chciałam Wam dzisiaj troszeczkę, o jestem podłączona, jestem, o tym magnolia opowiedzieć. W ogóle z tego, co wyczytałam, magnolie są to takie bardzo starożytne rośliny i e, prawdopodobnie dinozaury również już, e, można powiedzieć, że żyły wśród magnolii. E, Właściwie to do Europy przywędrowały z Nowego Świata, z południowej części Stanów Zjednoczonych i głównie występowały na bagnach Mississippi w Luizjanie. I w tych dwóch stanach nawet magnolia była takim symbolem stanowym i bodajże w Luizjanie do początków dziewiętnastego wieku magnolia była znakiem stanu. Także magnolia była oznaczeniem wojskowym. I dopiero Pierre Magnol, to był Francuz, on sklasyfikował w ogóle magnolię jako okaz botaniczny i stąd właśnie nazwa magnolia. I do Europy akurat magnolie, tak jak mówiłam, przybyły z Nowego Świata. Natomiast jeżeli chodzi o magnolię w, na Dalekim Wschodzie, są uprawiane od kilku tysięcy lat, czyli to też jest starożytne drzewo, bardzo dobrze znane i stosowane zarówno w Chinach, jak i w Japonii. Jeżeli chodzi w, o Japonię, to oni mają coś takiego, taki odpowiednik, to się nazywało w dziewiętnastym wieku, nie, inaczej powiem, w dziewiętnastym wieku w wiktoriańskiej Anglii powstawały tak zwane florapedie. I było to język kwiatowy, czyli umawiano się, tak mówiłam Wam o fiołkach, że na przykład fiołek oznacza to i to, fiołek tam fioletowy jest symbolem wiernej miłości. I właśnie w takiej florape-, odpowiednikiem takiej florapedii, która powstała dużo, dużo wcześniej w Japonii, była tak zwana Hanakotoba. I w tej Hanakotobie również występowała magnolia i kwiat magnolii, który ozna- oznaczano jako element naturalny, czy naturę, naturalność, więc to była rzecz związana z kwiatem magnolii. Natomiast zarówno w Chinach, jak i w Japonii, myślę, że na początku w Chinach używano także kory magnoliowej jako medicine, czyli jako medykamentu. I uważano, że taka magnoliowa kora, ona wzmacnia energię życiową chi. Więc przy różnych okazjach, jeżeli kwiaty magnolii się ofiarowuje, to jak najbardziej można ofiarować na przykład przy narodzeniach dziecka, czy przy takich rzeczach związanych właśnie ze wzmocnieniem energii życiowej. Czy to coś Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, w Chinach magnolia była takim symbolem królewskim, cesarskim właściwie. Nazywano ją również jadelitową orchideą i występowała czasami nawet w traktatach filozoficznych, miała bardzo skomplikowaną symbolikę, której nie jestem w stanie przywołać, ponieważ wszystko zależało od kontekstu. Patrzę się na Na ziemię, ponieważ tam w ziemi mam, na ziemi mam kartkę ze ściągawką. I to chyba wszystko, co Wam chciałam tak powiedzieć, jeżeli chodzi o kulturowe znaczenie magnolii. Jeżeli ktoś będzie potrzebował e, informacji o uprawie, jak widzicie, to drzewo już jest bardzo duże, jest bardzo piękne. E, później może przerzucę jeszcze kamerę, żebyście mogli zobaczyć trochę więcej kwiatów. E, jeżeli ktoś będzie potrzebował informacji o uprawie, to mogę podpytać mojej mamy, bo ja tutaj jakby nie jestem kompetentna. Natomiast tutaj mam drugą magnolię, która również rośnie u mojej babci. babci. To jest bodajże Suzana, ale też um, posprawdzam Wam wszystkie nazwy gatunkowe tej magnolii. I jak widzicie, jej płatki są zupełnie inne. O, ta ma takie, ta ma takie bardziej podłużne, a te płatki są takie bardziej owalne. Są jeszcze takie magnolie, które mam u siebie w domu i też jeżeli wejdziecie na posta na dole, to zobaczycie zdjęcia również tamtej magnolii, które mają wnętrze kwiatów białe, więc również są bardzo, bardzo piękne te drzewka magnoliowe. I e, wyczytałam, nie próbowałam, ale wyczytałam, że e, w Japonii rzeczywiście korzysta się z płatków magnoliowych, e, które są zatapiane w te, takiego rodzaju marynacie octowo-sojowej i to się zjada. I też gdzieś wyczytałam, również tego nie próbowałam i nie wiem, to muszę się podpytać, że płatki bywają jedzone w cieście. E, natomiast, czy w jakimś rodzaju tempury. Mm, tempury. Natomiast nie wiem, nie wiem, nie próbowałam, może jeżeli się podpytam, spróbuję, dowiem się, to dam Wam także znać. Także to tyle, jeżeli chodzi o magnolię i zapraszam Was na, do przeczytania yy, posta na blogu, gdzie zobaczycie więcej tych pięknych kwiatów. Do usłyszenia i do czytania wkrótce. Hej!